Żołnierze na froncie. Niedaleko stamtąd jeden koń bojowy utknął. Nagle z okopu wychodzi brytyjski żołnierz, machając białą flagą. Niemieccy obserwatorzy natychmiast go zauważają. Pada kilka serii strzałów, ale brytyjski żołnierz idzie dalej. Jego towarzysze myślą, że zwariował. Zbliżając się do konia, odkrywa, że zwierzę zaplątało się w drut kolczasty. Było całkowicie bezsilne. W tym momencie z niemieckiego okopu wychodzi żołnierz z obcęgami i dwóch wrogów staje twarzą w twarz, ale przez uwięzionego konia ogień ustaje. Zaczynają rozmawiać, jak sobie poradzić. Jedna para obcęgów to za mało. Niemiec krzyczy w stronę swojego okopu i wkrótce na drugą stronę lecą kolejne obcęgi. Dwaj mężczyźni klękają obok siebie, śpiewając i przecinając druty razem. Nawet wykorzystują chwilę, by pochwalić się warunkami życia w okopach jak dobrzy sąsiedzi. W końcu koń z trudem się podnosi, ale pojawia się nowy problem. Do kogo należy to zwierzę? Kłócą się chwilę, nie mogąc dojść do porozumienia. W końcu postanawiają rozstrzygnąć to rzutem monetą. Brytyjski żołnierz wygrywa, Niemiec ustępuje. Ściskają sobie dłonie i rozstają się w pokoju. Przed odejściem niemiecki żołnierz daje przeciwnikowi niemieckie obcęgi jako pamiątkę. Brytyjski żołnierz odprowadza konia do obozu. Kapitan stwierdza, że jego rany są zbyt poważne i że nie przeżyje długo. Dowódca decyduje się zakończyć jego cierpienie własnoręcznie. Ale gdy pociąga za spust, rozlega się szczególny dźwięk.